Żartujesz, stara, co ty powiesz swojej mamie? Becz, ja jestem mistrzynią manipulacji. Ona mnie będzie jeszcze przepraszać. Stara, ja muszę wiedzieć, jak ty to robisz. Okej.
Nowymi
Nie no, kurde, to jest żart, stara, ja znowu nie zaliczyłam. Żartujesz, stara, co ty powiesz swojej mamie? Becz, ja jestem mistrzynią manipulacji. Ona mnie będzie jeszcze przepraszać. Stara, ja muszę wiedzieć, jak ty to robisz. Okej, pokażę ci, ale masz robić to, co ja i nie wzbudzać żadnych podejrzeń. Patrz już. No hej, Oliwia, hej, hej Zuzia, jak tam w szkole? Wszystko okej? Hej, mamo. Dzień dobry. Wszystko okej? Okej, okej. A co wy takie nie w humorze? Coś się stało? Mamo, muszę ci coś powiedzieć. Co? Ale będziesz zła. Oliwia, mów natychmiast. Nie, ale naprawdę będziesz zła. Oliwia! Nie, mamo, serio, naprawdę nie wiem, jak ty to zniesiesz. O mój Boże, jesteś w ciąży! Nie no, broń cię, Panie Boże! Wyrzucili cię ze szkoły! Co? Spisała cię policja? Proszę cię, naprawdę masz mnie za taką? Palisz? Nie, w życiu! Mów, Oliwia, bo ja się wykończę! Nie zaliczyłam testu z matmy. Jezus Maria, Oliwia! Trzeba było tak od razu! Nic się nie stało! Zostaw mnie w spokoju, proszę cię. Masz tu pieniądze i idź z Zuzią do kina. Wykończy mnie, no wykończy mnie. Tak to się robi, młoda. Let's go! Stara, jesteś